W tym filmie pokażę Ci, jak włączyć Apple Intelligence na Twoim Macu. Apple Intelligence jest wspierany na każdym Macu z chipem A R M, czyli M jeden, M dwa, M trzy i M cztery. Aby to włączyć, przejdź do ustawień, następnie do Apple Intelligence i kliknij Dołącz do listy oczekujących na Apple Intelligence. Następnie kliknij Dołącz do listy oczekujących. A teraz dołączyłeś do listy oczekujących. No, będziesz musiał poczekać, aż otrzymasz Apple Intelligence, ale dostaniesz powiadomienie, gdy to będzie gotowe. Może to zająć nawet dziesięć minut. Najkrótszy czas to dziesięć minut, ale może to zająć nawet dwadzieścia cztery godziny. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.